Kolejne ćwiczenie oddechowe wykonamy sobie w pozycji klęku podpartego. Asia wykona delikatne tyłopochylenie miednicy. Proszę nie mylić tego z kocim grzbietem. Delikatnie sobie wychodzimy w tyłopochylenie. Teraz przy wdechu będziemy kierować powietrze do tylnej ściany dolnych żeber oraz do kręgosłupa. Jednocześnie przy wdechu Asia będzie wciskać dłonie w podłogę, co mocniej aktywuje nam mięśnie zębate i również pomoże przeponie w bardziej efektywnej pracy. Zauważcie, jak minimalnie unoszą się tylne żebra, jak ładnie powietrze kierowane jest do dolnego pasa i kręgosłupa. I jak schodzi się klatka piersiowa przy wydechu. Przy wydechu czujemy minimalne napięcie mięśni brzucha. Wykonujemy sobie 3 serie po 5 powtórzeń. W kolejnym ćwiczeniu wykorzystamy również pracę mięśni nóg. Włożymy Asi piłeczkę pomiędzy kolana. Piłkę jedynie trzymamy, nie ściskamy jej, nie ćwiczymy mięśni przywodzicieli, jedynie utrzymujemy ją, co ładnie pozycjonuje nam ustawienie miednicy. Jednocześnie Asia układa pięty na krześle. Utrzymujemy pozycję 90, 90, 90 kąt w kolanach i 90 stopni kąt w biodrach. Można położyć sobie dłonie na dolnych żebrach, żeby czuć ładniejszą pracę i dokładniejszą pracę przepony. Wykonujemy sobie wdech, jednocześnie delikatnie wciskając pięty w krzesło. Dzięki aktywacji mięśni kulszowo-goleniowych lepiej pracuje nasza przepona, polepsza nam się ta strefa apozycji przepony, dzięki temu pracuje ona bardziej efektywnie. Wykonujemy sobie również 3 serie po 5 oddechów i odpoczywamy. Z czasem możemy wydłużyć serię, możemy wykonywać do 8-10 powtórzeń, ale na początek 3 serie po 5 będzie wystarczająco. We wszystkich pozycjach oddechowych pamiętajmy o rozluźnionym kręgosłupie. Nie wklejamy go w podłoże, ale pozwalamy miednicy na minimalne tyłopochylenie.